Krótkie wideo, bo zrobiłem triggera w końcu USB zasilanego z powerbanka 20 000 mAh. Założyłem sztuczne obciążenie i jesteśmy na truSDX-ie PTT na CW, czyli nadajemy sygnał ciągły i będziemy patrzeć, co się dzieje. I tu jest 2,8 W wychodzi ze SWR-em 1.0. I teraz ciekawostka, idziemy na 3700, 3,6 W, 3600, 4,8, czyli już prawie 5. A teraz patrzcie to, 3,5, 6, 3400, 7,25. Delikatnie spada, ale tak pokazuje. Czyli tam, gdzie fajnie jakby działało, to ma tylko niecałe 4 W, a poza pasmem w ogóle jest jakiś kosmos 7. Może to można jakoś ustawić inaczej, żeby... No tu już jest 6 na 3,5. 3600, 4,78, 3700, niecałe 4. No 4 a 7 W to <laughs> no nawet 3. No to ultra źle, nie? Fajnie jakby była taka wartość. 7,2 na 3700. A tu mam trochę więcej niż połowę z tego. To bez żadnej ściemy, nie? Kabel normalnie wchodzi do tego i antena. No antenę też sobie zrobiłem. Rezystorek w sumie tej filozofii nie ma. NKUC1, przejściówka na BNC, no. Ale trochę mnie to martwi, że tutaj jest tylko 4. Ciekawe, czy to można jakoś przestawić. Na 3407. Zobaczymy jeszcze w ogóle jakiś kosmos zrobimy. 3, dobra, inne pasmo weźmy. 2,5 na tutaj 2, a zjedźmy sobie niżej. I tak samo, niżej przed pasmem rośnie. Ale jaja. Zobaczymy w paśmie końcówce. No, 2 waty. Przy triggerze na 12 V, nie? I sprawdzałem miernikiem, to jest 12 V. O proszę, na dziesiątce elegancko. Na 14 2,5. Jeszcze zobaczymy wyżej, tak tam gdzie się gada. 2,5.
No i przed pasmem, proszę, co się dzieje. Rośnie. Dobrze, to nie antena, bo by mnie zjedli. Bym sobie tak puszczał poza pasmem. Proszę, 13 260, prawie 5 W. Kurczę, chyba trzeba bandplan zmienić.